Hej, hej, hej! Jak pewnie wiecie, ferie zbliżają się już wielkimi krokami, a na moje warsztaty i obozy zostało dosłownie kilka wolnych miejsc. Zapisz się, a na pewno tego nie pożałujesz. Treningi z ziemi, zabawy z końmi, nauka sztuczek końskich to tylko kilka rzeczy, które doświadczysz w czasie warsztatów czy obozów. Oczywiście nie zabraknie na nich jazdy konnej. W czasie tego typu zajęć dowiesz się, jak świadomie komunikować się z końmi właśnie z siodła. Dokładny opis i program znajdziecie na dole w opisie. I jeszcze zdradzę Wam pewną tajemnicę. Już niedługo ruszy mój najnowszy e-book z wchodzenia do przyczepy, a zarówno na tych warsztatach, jak i obozach będziecie mogli tego doświadczyć w praktyce. Zrobię dla Was taki kurs. Zapraszam Was serdecznie, nie przegapcie takiej szansy. Obiecuję, że każdy wróci zadowolony z głową pełną wiedzy i nowych pomysłów do działania z końmi.